Na waszym kampie nie było Beaty Kozidrak, ale tekst napisała, wysłała, ale nie został wykorzystany. Dlaczego?
No, to był straszny już taki wyścig z czasem. Dosłownie tydzień dzieliłby mnie od spełnienia mojego <laughs> marzenia, czyli zaśpiewania jej piosenki. Ale wiesz, nie ma tego złego. Uważam, że piosenka Ty i ja, bo o tej mówimy, jest przepięknym tekstem i wierzę, że jeszcze Beata napisze mi dla mnie numer.
A nie będziesz chciała wykorzystać tego tekstu? Na przykład na reedycji? Żeby dograć Ty i ja Beaty Kozidrak?
Ale jak? Mam napisać, zaśpiewać do już znanej piosenki zupełnie inny tekst?
No, a co? Nie takie rzeczy się robiło.
Nie, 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 no tak nie można. No tak samo jakbyś, nie wiem, miał swoje dziecko i stwierdził, że poślesz je do drugiej szkoły, ale zrobisz mu blackout i wymienisz osobowość.
<laughs> A dobra, w ten sposób. Mnie zastanawia, jak to jest między artystami. Na przykład Beata Kozidrak to jest twoja koleżanka, no nie możemy nazwać jej przyjaciółką. Jak ty poprosiłaś ją o napisanie tekstu, to był jakiś barter, czy po prostu ona zrobiła to z dobrego serca? Zastanawiam się, czy za takie rzeczy się liczy, nie?
Nie, nie liczy się.
<laughs> Nie liczy się, czyli to jest takie dobre serce, że ona po prostu usiadła, poświęciła ten czas, żeby zrobić ci przyjemność i spełnić twoje marzenie. To szlachetnie. Bardzo, bardzo.
Bardzo, no. Tym bardziej jestem złamana.
<laughs>